Witam wszystkich. Zaraz zaprezentuję przesyłkę, którą kupiłem. Rzecz kupiłem jako, że jestem stolarzem budowlanym, a tego jeszcze nie, takiego narzędzia jeszcze nie miałem w swoim warsztacie. Takie te potrzebne wszystko. O tak, instrukcje. Mamy tutaj akcesoria. To jest y, podziałka, to jest y, popychacz taki kątowy, można powiedzieć. Pod kątem ciąć, to jest y, culuga chyba. Tu jest też jakiś przyrząd. Nie wiem jeszcze do czego. Tu mamy zestaw kluczy, śrubki. A, to będzie, to będzie culuga. To będzie culuga. I mamy cały ten, to narzędzie. Ja sobie to przyniosę. Paragon też dostałem. To jest moc tysiąc pięćset watów tej piły. Jest taka pilarka stołowa, krajzega. No, trochę trzeba będzie tutaj popracować, zanim ją uruchomię. Silnik posiada jest zapięty spodem. Może tak. To jest osłona piły, osłona tarczy. Tarcza oczywiście ostra. Sobie się nie łączą. Montujemy. Potrzebne narzędzie. Hmm. Coś chyba się wydaje, że to się Tu się piecze w mikrofalówce coś. Już na razie nie używam tego prądu, nie włączam. Ale montujemy culugę. To musi się zgadzać z tą podziałką. To jest pięć tutaj, to może być pięć tutaj. O. Jest pięć naprzód, pięć. O, tu się kamera wraca. Ojej, nie z tej strony. Chyba to też jest moment, moment, moment. Zawsze coś zmaluję. Z drugiej strony się montuje. Z tej strony. O, w ten sposób tniemy. Ciężko. Szczerze to jest ciężko. Aż. Spadło. Musi się zgadzać podziałka na górze i na dole. Drugiego stołu. osiem, pięć, tu pięć. pięć centymetrów tniemy. Culuga. To jest tak, to. To jest to. Muszę się domyśleć. No.
To jest chyba to jest... Tak, tu mamy coś takiego. I teraz albo odwrotnie. Odwrotnie. Można się domyślić, a zobaczymy. Intuicyjnie może się zorientować, ale hmm. To powinno być jakoś tak. Oho. O, czy to jest, to jest prowadnica po prostu. O, mikrofalówka mi się włączyła. Dobra. Na razie trochę popracuję tutaj, bo tu trzeba będzie troszkę pomyśleć o tym, jak to zainstalować. Główkuj, główkuj człowieku. Nie jest to takie proste, jak się wydawało, a to nie wiem, do czego to służy. Popy- a to jest popychacz taki, o. Popycha się materiał. Tu się popycha materiał przy cięciu. To jest klucz do montażu chyba piły, a to jest do śrubek. To się tutaj... Tu trzeba będzie skorzystać z instrukcji, bo tutaj nie wiem dokładnie, jak to się montuje. Zastanawiam się sobie, jak się to montuje. Dobra. Ale spróbuję na razie włączyć tę piłę, zobaczymy, czy się działa. O. Pyknęło. Będzie równo niby. Nie wiem, czy jest dokręcona w ogóle. Ale tu się zdejmuje. Nie wiem. Ucho się zdejmuje tą osłonę. A wtedy się dokręca. Dobra. Potem jeszcze popracuję nad montażem tego, bo to trzeba z instrukcji skorzystać. Bo ja tutaj nie widzę za bardzo, chociaż myślę się, że jakoś tak musi być. Albo tak. Ale to jest yy, po... Dobra. Kończymy. Także dziękuję na razie za uwagę. Spróbujemy coś przerżnąć.
Na przykład. Ładna linia cięcia. Zatrzymam. O, nakurzyło. Jeszcze spróbuję coś innego przeciąć. Być może będę panele układał, więc spróbujemy panele dociąć. Pokażę ten szczegół, jak to zamontować. Tu wsuwamy śrubę, tylko jak to pokazać. Wsuwamy w to śruby. Tak. Drugą tutaj, w ten, ten, ten rowek. I teraz tutaj do tego. O. Tylko właśnie. To też mi nie pasuje. A, z tej strony. Odwrotnie. Odwrotnie idzie. Odwrotnie tak. Tak. Bierzemy w ten sposób. Będzie widać to. Tak. I teraz bierzemy to, przekręcamy te nakrętki. Z tej strony. Tutaj też.
O, już teraz się domyśliłem, o co tu chodzi teraz. O. W ten sposób. O, i teraz mamy to przekręcone. Jeszcze zastanawiam się, dlaczego to służy. To chyba służy tutaj, żeby to powiesić z tej strony. Wcisnąć tutaj. Jakieś deseczki podtrzymywać, na przykład albo popychacz. Że tutaj się wciska w to. A to jeszcze nie rozgryzłem.